Szparkę z bratan między zębami, to prawda czy tylko ploteczka?
Kiedyś miałam diastemę, ale już nie mam. Jak mi mleczaki wypadły, to już jest git. Ale miałam tak, że mogłam sobie paluszka tak y, między zęby dać. Ale ju- jak mi, jak mi ten... Bałam się, że będę musiała y, ten aparat nosić, ale nie miałam tego aparatu i po prostu wy, jak mi wypadły mleczaki, to już było potem normalnie. A teraz już nie mam.
Mam na sobie G P S, G P S, G P S. Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies. Białą plamę ma na brzuchu.
Ja zawsze jestem blada, ale dzięki za trzy złote. Ona nie wie? Nie o tą dziurę mu chodziło. Hmm.